Jedno piwo poproszę.
Kurwa, znowu przychodzisz bez wystarczającej ilości pieniędzy na piwo. Wynoś się!
Pierdolę ten cholerny sklep. Możecie mi pożyczyć dwa złote na piwo?
Idź do pracy, ja ci nie dam.
Kurwa, nigdzie mnie nie przyjęli, to teraz rowy kopię, kurwa, ale chociaż na piwo zarobię. Szefie, szefie, wszystko zrobione, teraz wypłata. Kurwa, kupuję wszystkie piwa.
Mietek, przyjedź z ciężarówką, bo ten wariat kupił całe piwo.
Ech. Kurwa, kopanie rowów to najlepsza praca.
Zwolnili mnie z pracy, więc teraz muszę się włóczyć.
Spieprzaj, włóczugo, to nie jest miejsce dla ciebie. Wynoś się do sklepu.
Dorzucisz się do piwa?
Oszalałeś? Zjeżdżaj!
Szefie, daj mi drugą szansę, błagam.
Zjeżdżaj, Boro. Nie potrzebuję takiego kurzdupla jak ty.